Cześć, witam na kanale BetterCode. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy o operatorach logicznych i o tym, jak tworzyć proste warunki. Ale co w przypadku, gdy tych warunków jest więcej? Jak Kotlin decyduje, który warunek sprawdzić najpierw? Jeśli myślisz, że kolejność, to mam dla Ciebie smutną niespodziankę. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam. W programowaniu, tak jak w matematyce, niektóre operatory są ważniejsze od innych i na przykład mnożenie wykonuje się przed dodawaniem. W Kotlinie i w innych językach programowania mamy podobną sytuację, że niektóre operatory są ważniejsze od innych i wykonują się najpierw. To właśnie nazywamy hierarchią operatorów. Spójrzmy na następujący przykład. Mamy pierwszą zmienną, która ma wartość true. Mamy alternatywę z isAdmin i isAdmin ma wartość false, czyli łącznie true lub false powinno nam dać true. Następnie mamy koniunkcję z hasPermission. HasPermission ma false, więc ogółem powinniśmy otrzymać. Tutaj mamy true i false, czyli powinniśmy otrzymać false. Uruchomię program i przekonajmy się, czy jest to prawdą. Niestety otrzymaliśmy true. Czemu się tak stało? Bo właśnie to koniunkcja ma wyższy priorytet przed alternatywą. I w tym wyrażeniu najpierw został sprawdzony warunek isAdmin i hasPermission, a dopiero potem zostało to połączone z zmienną isLoggedIn. I właśnie dlatego trzeba uważać na kolejność operatorów, ale jak sobie z tym poradzić? Oglądajcie dalej. To bardzo proste. Wystarczy dodać nawiasy, aby jasno wskazać, który warunek ma być najpierw sprawdzany. W naszym przypadku chcemy, żeby najpierw było sprawdzane isLoggedIn i isAdmin. W związku z tym dodałem tutaj nawiasy, wykonuję program i możemy zobaczyć, że jest tak, jak właśnie chcieliśmy. Hierarchia operatorów potrafi zaskoczyć, ale wystarczy jeden nawias i wszystko działa tak, jak powinno. Masz jakieś pytania lub natrafiłeś na taki błąd? Daj znać w komentarzu lub odezwij się na naszej grupie na Discordzie, do której link znajdziesz w opisie tego odcinka. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!